Sytuacja bardzo dobra, bo jest trzy razy dziennie dowóz w określonych godzinach, tu nikt się nie błąka z niczym, dlatego że tu przywożą w określonych godzinach i w tych godzinach beczkowozy są, dopóki ludzi są, dotąd stoją i odjeżdżają.
My dokładnie nawet nie wiemy, o której one mają być. Wczoraj sąsiad przyszedł, mówi, jest, poszłam. Woda była. Wieczór wyszłam z psem, jest woda. No gdzieś koło ósmej, ale pan się śpieszył, bo gdzieś indziej musiał jeszcze dawać tą wodę. No, no jest woda. Ja myślę, że jest.
Stoimy tutaj od szóstej godziny. Jest w tej chwili godzina ósma i nie mamy jeszcze do teraz wody.
Czy to dzisiaj tylko jest taka sytuacja?
Wczoraj była w pół do dziewiątej. Po prostu Sanok nie jest przygotowany na taką awarię.
Musimy tutaj stać i czekać, przecież to jest zima, my marzniemy, dwie godziny to, to, to nie ma mowy. Ja wczoraj też, ja też czekałam tutaj wczoraj do godziny ósmej, poszłam do domu, żeby zrobić sobie herbaty. Dobrze, że ja mam okno tutaj na tą ulicę i patrzę, ludzie już niosą wodę, no to zeszłam sobie wzięłam, no ale dwie godziny się stało tutaj. Tak skoro tam jest dobrze na mieście, więc powinni tak zrobić, żeby raz tutaj było dobrze, a raz tam, żeby było dobrze.
Sama organizacja, którą e, skierowali, że będą tak się kierować, a na przykład wczoraj e, osiemnasta była już czterdzieści, jak zadzwoniliśmy na wodociągi, e, co się dzieje, że tej wody tutaj nie ma, to stwierdzili, że dopiero wyjechali właśnie z tą wodą. Z tą wodą i dlatego to wszystko się później przedłuża. Nie są zdyscy-, nie są zdyscyplinowani tak, jak e, to za-, zorganizowali. Rano to w ogóle się nie spotkałam, w te, gdzie i co i jak i kiedy, bo tak, y, m, cały czas tutaj jestem na tym, y, terenie, ale na przykład właśnie kiedy przychodzi godzina wieczorna, no to czekamy już od, od osiemnastej i tej wody tak naprawdę nie ma. I do dwudziestej mają wozić tą wodę, a myśmy już wczoraj do dwudziestej piętnaście poszłam wczoraj do domu, a, a mówią ludzie, że była tutaj dopiero dwudziesta pierwsza trzydzieści. No to i tej zorganizowania tego tutaj brakuje.
Żadnej informacji nie ma. No, nie każdy dysponuje internetem, prawda? Nie, nie, nie każdy ma telewizję kablową, bo tu załóżmy w tych indywidualnych, prawda, prywatnych domach, ale powinna być informacja pisana albo ewentualnie no, niech ktoś umyślny z jakimś samochodem, prawda, megafonem tak zwanym popularnie. No niech się zjawi, powiadomi, powie parę słów, niech ludzie wiedzą, a nie tak od Annasza do Kajfasza, biegają tam i z powrotem. Ktoś się dowiedział, że tam koło apteki gdzieś podobno beczkowóz, pobiegli ludzie tam, teraz wracają tutaj z powrotem. No nie wiadomo co i jak i kiedy przede wszystkim.
Ludzie okresowo biegają z wiaderkami. Widzę około godziny siódmej rano, jak jedę do pracy. Teraz około tej godziny. Ponoć teraz stoi beczkowóz na ulicy Stróżowskiej. To jest jakieś, no nie wiem, pięćset metrów stąd. Jest to za daleko, żeby iść z wiaderkami.
Jak pan ocenia całą organizację tego, jak ludzie szybko zostali poinformowani i jak została zorganizowana dostawa wody?
Proszę pani, jestem pełen podziwu dla człowieka, który redagował te żółte ulotki informujące o kursowaniu beczkowozu. Normalnie można by robić test na inteligencję, co autor miał na myśli. Każdy to rozumiał inaczej. Poza tym wielkie czarne pola służą chyba tylko temu, żeby toner w kserokopiarkach i w drukarkach jak najszybciej zużyć. Chyba tylko po to. Wyjątkowa dezinformacja z tym form- formatem graficznym tej ulotki, nieczytelna. Nie, nie rozumiemy, w jaki sposób to działa.
Przyjeżdżają, które chcą. Wczoraj żeśmy czekali dwie godziny ponad. Przyjechali dopiero po dwudziestej. Brak informacji, w ogóle nie wiadomo, o co tu chodzi, co jest zatrute, co można z tą wodą robić, czy można się kąpać, czy można prać. Nic nie wiadomo, nie ma żadnych informacji.
No jak to pilnuje, to, to upilnuje, a jak to przegapi, to, no to wiadomo, to kolejki są długie. No bo poszliśmy kiedyś tam, gdzie jest ten, y, ten plac zabaw, te, te festyny, co się odbywają stamtąd, no ale ludzi było strasznie dużo. Czekaliśmy z godzinę w kolejce.